W saskim ogrodzie koło fontanny jakiś się frajer przysiadł do panny. Była przepiękna jak wodna lilia, na imię miała panna Cecylia. Była przepiękna jak wodna lilia, na imię miała panna Cecylia. Nad brzegiem modrej Wisły strumieniem siedzi Maniusia ze swoim Heniem. Tak z nią flirtował, aż przebrał miarę, skradł jej całusa, ona mu zegarek. Tak z nią flirtował, aż przebrał miarę, skradł jej całusa, ona mu zegarek. Na Wilanowie, gdy deszczyk rosił, <clears throat> Antek Helusie o rękę prosił. Antek do góry zadziera nosa i zamiast ręki dostaje kosza. Antek do góry zadziera nosa i zamiast ręki dostaje kosza. Poznałem pannę Franię na Woli, z tego poznania aż głowa boli. Oj Franka, Franka, powiedz, że Frania, co z nami będzie względem kochania. Oj Franka, Franka, powiedz, że Frania, co z nami będzie względem kochania. Razu jednego przez Marszałkowską Feluś Zdankiewicz jechał dorożką. Tak sobie jechał, mili panowie, aż się zatrzymał na Czerniakowie. Tak sobie jechał, mili panowie, aż się zatrzymał na Czerniakowie. A na Bielanach huczna zabawa, tam się gromadzi cała Warszawa, bo tam muzyczka przygrywa fajna, tańczy do rana nasza ferajna, bo tam muzyczka przygrywa fajna, tańczy do rana nasza ferajna. A ja ci powiem, mój przyjacielu, trzeba w życiu zawsze dążyć do celu. Więc posłuchajcie, mili panowie, każdy ma cele na Mokotowie. Więc posłuchajcie, mili panowie, każdy ma cele na Mokotowie.